Cześć robaczki, nowy dzień, nowe możliwości. Witam Was w grudniowym wyzwaniu Smukłe uda w 21 dni. Zanim przejdziemy do samego treningu, to chciałam tylko powiedzieć, że oczywiście tutaj będzie kluczowa dieta, regeneracja, sen, konsekwencja, bo te 21 dni to jest tylko 21 przysłowiowo dni. Dla jednego to będzie 3 miesiące, dla innego to będzie 3 lata. Ten trening nie będzie treningiem wymyślnym, tutaj będą ćwiczenia, które się sprawdzają, które mają działać i to, co chciałam powiedzieć, ja je będę wykonywać tutaj w większości bez żadnego obciążenia, natomiast Ty w domu, jeżeli takim obciążeniem dysponujesz, to jak najbardziej progresywnie ten ciężar zwiększaj. O to w tym wszystkim chodzi. Te treningi możecie powtarzać 21 dni, czyli od 1 grudnia do 21 grudnia, natomiast ten program, to wyzwanie oczywiście możecie regularnie powtarzać, zwiększając tylko obciążenie. Będę przed każdym treningiem tylko mówiła kilka szybkich wskazówek, na co zwrócić uwagę. Jeżeli chcecie dłuższą rozgrzewkę, możecie ją sobie zrobić osobno. Ja będę tu robiła taką bardzo, bardzo przyspieszoną rozgrzewkę. Jeszcze jedna bardzo istotna kwestia, zanim rozpoczniemy, ponieważ te ćwiczenia będziemy dzisiaj robić nie na czas, ale na powtórzenia. Tu nie będzie żadnych zegarków, te przerwy nie będą równe, nie o to w tym wszystkim chodzi. Ćwiczycie tak, jak czujecie, więc jeżeli moje tempo powtórzeń jest dla Was za szybkie, to zróbcie pauzę. Ja na początku będę mówiła, ile tych powtórzeń będzie do wykonania i po prostu wróćcie potem razem ze mną do kolejnego ćwiczenia. Możecie po prostu film zatrzymać, zrobić ilość powtórzeń w swoim własnym tempie, a jeżeli oczywiście jesteście w stanie robić to ze mną, to jak najbardziej zapraszam, żebyście ćwiczyli bezpośrednio ze mną. Pozwolicie, że ja będę się posiłkować swoim telefonem. Tu mam zapisane wszystkie ćwiczenia, które są do wykonania, ilość powtórzeń, żeby nic nie zapomnieć. Kilka istotnych kwestii. Jakie będą ćwiczenia w tym konkretnym treningu? Będziemy mieć goblet squat, curtsy lunges, martwy ciąg, czyli deadlift, kneel into squat, czyli takie wchodzenie z klęczenia do przysiadu i glute bridge. Glute bridge będzie takim ćwiczeniem na dobitkę. I teraz kilka ważnych kwestii, zanim rozpoczniemy ten trening. Ja wiem, że być może to jest dla Was nudne, natomiast bardzo istotna kwestia w kontekście wszelkiego rodzaju przysiadów. Kolana zawsze kierujemy na zewnątrz. W żadnym momencie, czy to przy przysiadach, czy przy krokach, nie robimy czegoś takiego, że kierujemy kolana do przodu, do środka. To jest bardzo, bardzo ważne, żeby nie robić sobie tutaj żadnych problemów, żadnych kontuzji, żebyście mogły do końca ze mną ten trening kontynuować. Jednocześnie przy martwym ciągu, który będziemy wykonywać, nie schodzimy tak bardzo do dołu jak do tyłu, czyli wyobrażacie sobie, że macie ścianę za sobą, którą chcecie w pierwszej kolejności dotknąć pośladkami i kierujecie najpierw pośladki do tyłu, a jednocześnie hantlami schodzicie w dół. Mega ważne, żeby je kierować do tyłu, nie do dołu, jak w formie przysiadu i później siłą pośladków kierujemy biodra z powrotem. Mega istotne w tych kilku ćwiczeniach, które tutaj dzisiaj będziemy wykonywać. Zaczniemy sobie od rozgrzewki. Teraz tak, idealnie jakbyście miały ścianę za sobą. Ja jej tutaj nie posiadam, więc będę musiała sobie pomóc. Słuchajcie, właściwie idealna sytuacja. Mam tu takie krzesełko i wykonujemy machanie najpierw jedną, potem drugą nogą. Po prostu przód, tył, luźno, nie spinamy nic. Chodzi tutaj o to, żeby się rozgrzać, trochę rozciągnąć i machamy najpierw jedną nogą. Te rozgrzewki będą we wszystkich treningach bardzo, bardzo zbliżone. Oddychamy cały czas i nie robimy tego w żadnej formie na czas, nie śpieszymy się. Wszystko w tym treningu jest ważne, żeby wykonywać dokładnie, a nie na czas, nie szybko. W międzyczasie przejdziemy na drugą stronę. Mówię, ja tu nie mierzę żadnego czasu, nie bawimy się tutaj w żaden trening z zegarkiem. Pytałam się też Was zresztą na Instagramie, czy wolicie treningi z powtórzeniami, czy z zegarkiem i większość z Was odpowiedziała, że wolicie treningi z powtórzeniami. Ja też, więc bardzo się z tego cieszę. Zrobimy to jeszcze raz na jedną i drugą nogę. Po prostu robimy takie oto wymachy. Możecie się oprzeć o ścianę, o krzesło. Pamiętajcie, żeby ściągnąć łopatki do tyłu. Mężczyzn jak najbardziej też zapraszam do wykonywania tych treningów. Słuchajcie, nie ma tutaj oceniania. Ja też robię błędy, ja też jestem zmęczona, też mi się czasem nie chce. Także wszyscy zaczynamy z tego samego poziomu. Poza jakimiś tam handlami i obciążeniem to będzie jedyna rzecz, którą naprawdę będziecie potrzebować. I robimy po prostu dostawianie nogi do boku, aż do momentu, jak poczujemy poślady nogi w ogniu, bo o to chodzi, żeby wszystko dobrze rozgrzać. Nic tu nie liczę. W tym momencie to jest tylko rozgrzewka. Jeżeli stwierdzicie, że robicie x powtórzeń tak jak ja, pośladków nie czujecie, a ja już zaczynam trening, to zróbcie stop, dajcie sobie chwilę jeszcze dłuższą niż mi tutaj potrzeba. Każdy jest inny, niektórzy mają problem z aktywacją pośladków, więc może Wam to zająć troszeczkę więcej czasu.
Dobra, ja odkładam, słuchajcie, gumę. Mi wystarczyło, ale tak jak powiedziałam, jeżeli byście chcieli dłużej, to jak najbardziej, jeżeli potrzebujecie więcej czasu, to jak najbardziej róbcie stopa i jeszcze kontynuujcie ćwiczenie z gumą. Zrobimy kilka takich luźnych przysiadów po prostu na rozgrzewkę. Góra, dół. W dość szybkim tempie tutaj robimy, dlatego że to tylko i wyłącznie ma być rozgrzanie się. Ja sobie jeszcze zrobię takie 10. No dobra, słuchajcie, zaczynamy trening. Będziemy zaczynać od goblet przysiadu. Ja zaraz sobie wezmę tutaj pojedyncze hantle. Jak macie, słuchajcie, jakiś sprzęt, który chcecie aktywować sobie teraz, żeby Wam liczył różne ciekawe rzeczy, to możecie to zrobić teraz. Ja właśnie włączam swój pierścień magiczny i robimy 4 razy 12 powtórzeń, tak zwanego goblet przysiadu, także biorę hantle i zaczynamy. Ja sobie biorę moje hantle na barki i zaczynamy pierwsze 12 powtórzeń. Jedziemy. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Chwila przerwy, rozluźniamy nogi. Możecie, jeżeli stwierdziłyście, że to jest za lekkie obciążenie lub że jest za ciężkie, to albo możecie odłożyć, albo dołożyć większe. Robimy krótkie przerwy, żeby troszeczkę ten trening był intensywny bardziej. I jedziemy znowu 12 powtórzeń. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Początek wydaje się całkiem prosty, ale obiecuję Wam, że zanim dojdziemy do końca tego treningu, To już tak łatwo nie będzie. A tak jak powiedziałam, kluczem jest obciążenie. Tutaj mam bardzo lekkie hantle, to jest 3,3 kg. Gdybym chciała to zrobić na siłowni, bo możecie robić ten program na siłowni, tylko musicie go sobie zdecydowanie pauzować, raczej ćwicząc na siłowni, to raczej bym używała jednego hantla 15-kilogramowego i robiła po prostu wtedy przysiady z jednym hantlem w ten sposób. Dobra, jedziemy kolejne 12. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Przerwa i robimy zaraz ostatnią serię. Tak jak powiedziałam, jeżeli to tempo jest w którymkolwiek momencie dla Was za szybkie, pauza, robicie 12 powtórzeń w swoim tempie i dopiero kontynuujecie razem ze mną. Ja też na początku całego treningu zrobię taką rozpiskę tego, jakie będą ćwiczenia, ile będzie powtórzeń, żebyście w razie czego mogli sobie z tą rozpiską po prostu wykonywać ten trening samodzielnie. Jedziemy kolejne 12. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Dobra. Chwilowo odkładam hantle, chwila oddechu i kolejne ćwiczenie, do którego przechodzimy, to są curtsy lunges. 3 razy 10 na stronę. Tego będzie całkiem sporo, dlatego że 3 razy na każdą stronę, po 10. Łatwo to sobie, słuchajcie, pomnożyć. Jeszcze chwilę zrobimy przerwy. Dobra. Odkładamy wszystkie telefony, butelki wody do picia, co tam macie. Jak macie dzieci, które by chciały dołączyć, jak najbardziej. No Zoja jeszcze nie jest, słuchajcie, na tym etapie, żeby ćwiczyć, aczkolwiek bardzo by chciała, patrząc na jej ilość energii. Także przechodzimy do pierwszych 10. Jedziemy. Raz. Raz. Dwa. Dwa. Nogę stawiamy jakby po skosie. 3. 3. Oj. 4. 4. Kolano cały czas na zewnątrz, słuchajcie. 5.
5, 6. Musiałam się aż przesunąć od stolika, bo to jest, słuchajcie, hazard. 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10 i 10. I mamy pierwszą serię zrobioną. Jeszcze nam zostały dwie. Kilka wskazówek co do curtsy lunges. Noga jest skierowana po skosie do tyłu. Macie tu fajnie czuć całą tą część pośladkową, zewnętrzną stronę uda, ale kolano cały czas jest skierowane na zewnątrz. Stopa również. Nie robimy czegoś takiego w żadnym momencie. I cały czas, cały czas zawsze pilnujemy tego, żeby brzuch był napięty. On nas zawsze asekuruje. Przechodzimy do kolejnej serii. Czas start. Raz. Raz. Dwa. Dwa. Trzy. Trzy. Cztery. Cztery. Pięć. Pięć. Może już nie będę więcej liczyć, bo to tak dziwnie brzmi, jak ja się powtarzam. Tutaj bardzo fajne są dekoracje, słuchajcie, dla dzieci. Teraz tak pomyślałam. 9, 9, 10, 10. Chwila przerwy, chwila na oddech. Generalnie plan na ten program treningowy jest taki, że będziemy mieć 1 do 2 treningów tygodniowo. Być może jeden nowy, a jeden ten mój taki bardzo popularny trening na smukłe uda 21 dni, plus jeden dzień cardio, czyli taki dzień, w który albo idziecie sobie na spacer, albo trenujecie sobie na bieżni, albo trenujecie sobie na basenie. Do tego cardio dnia stworzę taką playlistę, w której będziecie mogli po prostu czuć się naładowani dobrą energią z muzyką, której ja bym na treningu takim słuchała. Aczkolwiek najczęściej jak robię cardio, to nadrabiam czas i oglądam jakieś vlogi, słuchajcie, zagraniczne. 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8. Miałam nie liczyć. Czemu nic nie mówicie, słuchajcie. I ostatnie.
10. Chwila przerwy i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. No dobra, słuchajcie, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia i kolejne ćwiczenie to jest martwy ciąg. 4 razy 12 powtórzeń. Stanę do Was takim lekkim skosem, żebyście widzieli, co ja tutaj dokładnie robię. I zaczynamy. Raz, dwa, czyli cofamy biodra do tyłu, pamiętajcie. 3. Hantle tak jakbyście chcieli sturlać po swoich kolanach i udach. Możecie nawet to przerysować i tak zrobić. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Przerwa. Robimy jeszcze raz to samo. Stanę do Was teraz drugą stroną, słuchajcie, żebyście zobaczyli też z innej perspektywy. Czas, start. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Cofamy biodra do tyłu. 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Chwila przerwy. Odnośnie martwego ciągu to jest to, co mówiłam między innymi w Dzień Dobry TVN, że wbrew pozorom to jest nie tylko rewelacyjne ćwiczenie na pośladki, na te uda, ale jedno z lepszych ćwiczeń na mięśnie brzucha, także warto je wykonywać, szczególnie, tak jak powiedziałam, z większym obciążeniem. Kolejna seria. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i ostatnie 2, 11, 12. Chwila przerwy. Robimy ostatnią serię i zostają nam jeszcze 2 ćwiczenia do końca tego treningu. Wbrew pozorom ten trening może być troszeczkę wydłużony, jeżeli będziecie robić z większym obciążeniem, oczywiście wtedy będziecie potrzebować na pewno troszeczkę więcej czasu na wykonanie każdego ćwiczenia. Zaczynamy ostatnią serię martwego ciągu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I cofamy siłą pośladków. 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Przerwa i przechodzimy do kolejnego ćwiczenia. Przy kolejnym ćwiczeniu ja nie używam hantli, ale oczywiście Wy jak najbardziej możecie. To jest ćwiczenie wyjście jakby z podporu klęczącego, z klęczka do przysiadu i robimy to 4 razy 8. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi, pewnie może jeszcze nie rozumiecie do końca, co mam na myśli. Wchodzimy po prostu do przysiadu i schodzimy z powrotem. Czas, start. Raz. Pierwszą serię zaczynamy od prawej nogi, potem drugą od lewej. Pamiętajcie, żeby to zamienić. 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Możemy zostać w siadzie, chwilę odpocząć, albo robicie zamiennie przez cały czas, czyli 8 powtórzeń, raz jedna noga, raz druga zaczyna, albo seriami, skoro mamy 4 serie, to 2 serie zaczynamy od prawej nogi, 2 serie, dość logiczne, zaczynamy od lewej nogi, wracamy, czas, start, jedziemy. Teraz zaczynam lewą, raz. Jakoś trudniej, słuchajcie. Może dlatego, że jestem praworęczna. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Przerwa. Zaczynamy od drugiej nogi znowu i potem na końcu mamy jeszcze jedno ćwiczenie na dobitkę. Jestem bardzo ciekawa, ile ten trening całościowo mi tutaj zajmie. Robię go w dość szybkim tempie, więc obstawiałabym, że pewnie maksymalnie 15 minut, ale może się zdziwię, może mnie coś zaskoczy. Oddychamy i zaczynamy. Jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. Chwila przerwy. Muszę przestawić mój drugi aparat, żebyście we vlogu zobaczyli, jak dokładnie wygląda ten proces nagrywania, bo z tej perspektywy będziecie słabo to widzieli. A zawsze myślę, że to jest takie ciekawe zobaczyć, jak to wygląda taki proces od kuchni. Normalnie miałabym tutaj kogoś, kto by mi pomagał, ale trzeba pracować z tym, co się ma. Także zaczynamy ostatnie 8 powtórzeń. Pamiętajcie, druga noga, jedziemy. Raz, dwa, trzy. Uważajcie na kolana. 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, słuchajcie. Na dobitkę po tym wszystkim robimy glute bridge po 30 powtórzeń. Zaczynamy od razu 30 powtórzeń. Czas, start. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Robi się ciężko. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Te światła mi to dają tak po oczach, słuchajcie. 7, 8, że będę widziała jakieś odblaskowe rzeczy potem. 20. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Szkoda, że nie mogę Wam pokazać, co za nieproszony gość właśnie wszedł do tego pomieszczenia. Może się chce przedstawić przed kamerą w trakcie treningu.
Tylko ja.
To tylko ten pan. Dzisiaj mieliśmy kłótnię od rana, słuchajcie, więc ja jestem obrażona, także pomóżcie mi tutaj, proszę. I ostatnie 30 powtórzeń tego treningu. Czas, start. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze 20 powtórzeń. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, już jest ciężko. 9, 20. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję. Pierwszy trening mamy za sobą. Mam nadzieję, że było ciężko, ale było warto. I widzimy się, słuchajcie, w kolejnym treningu. Do zobaczenia. Cześć!